To wstańcie, pomodlimy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy od nas pozdrowiony. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu zbawienny drzewo poświęcone, krwią przenajświętszą baranka skropione, że tam Zbawiciel na Tobie umarł i poświęcił Ciebie, że tam Zbawiciel na Tobie umarł i poświęcił Ciebie. Krzyżu chwalebny łoże Chrystusowe, na sobie niosąc zbawienie światowe. Na Tobie Jezus spoczywał, gdy w gorzkich mękach umierał. Na Tobie Jezus spoczywał, gdy w gorzkich mękach umierał. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przystępujemy do ostatniej naszej medytacji związanej z męką, pasją Pana Jezusa. Ci, którzy teraz pomiędzy obiadem a tą konferencją modlili się w kaplicy, mogli usłyszeć cicho grającą pasję Arvo Parta. To jest kompozytor estoński, współczesny. Bardzo ciekawą pasję napisał. Bardzo medytacyjną, gdzie dysonansy rozwiązują się na kolejne dysonanse. Bardzo zachęcam do posłuchania, jakby ktoś chciał, jestem w stanie odegrać. Droga krzyżowa. Dźwigał swój krzyż. Idziemy z Panem, Królem wieków. Gdzie mi będzie lepiej. Idziemy z Panem, Królem wieków w zwycięskim pochodzie.
Kilka uwag ogólnych rozważania drogi krzyżowej, jako rozważania męki pańskiej w formie przyjętej w Kościele. Tło, duch i wizja musi być całościowa, wizja biblijna. Rozróżnić najpierw trzeba wydarzenia, które miały miejsce w związku z osobą Chrystusa w Jerozolimie 2000 lat temu. Na tym się skupiamy, bo rozważamy to właśnie, ale to nie wszystko. To się wydarzyło i ma sens dlatego, że stanowi misterium, że jest jedynie częścią. My rozważamy mękę dlatego, że po niej następuje zmartwychwstanie. Ta męka cała jest przezwyciężona przez życie. Drugi wymiar jest to symbol, znak tego, co dzieje się nieustannie w każdym człowieku i w całej ludzkiej historii. To nie tylko rozważamy to, co wydarzyło się 2000 lat temu, rzeczywiście jak Jezus cierpiał, tylko droga krzyżowa dokonuje się w każdej z was, w każdym z nas, w każdym człowieku, w całej historii ludzkiej. I jednostka, i wspólnoty, i narody, i cała ludzkość w tym skrócie odnajdują siebie, a także klucz do zrozumienia wszystkiego, co się dzieje. Wydarzenie i symbol, znak dotyczący nas wszystkich. Chcemy zwrócić uwagę na osoby, na sytuacje, spotkania, postawy wszystkich aktorów Drogi Krzyżowej. Miejmy przed oczyma to misterium, że życie ludzkie i droga ludzkości to jest droga. Via crucis, droga. Od punktu alfa do punktu omega. Całe dzieje świata to jest pewna droga. Gołubiew powie, jesteśmy unoszeni historią. Historia od wewnątrz to nieustanna droga. Od sytuacji egzystencjalnych do raju utraconego. Można to nazwać idealnym systemem, szczęściem ludzkości, postępem, rozwojem cywilizacji, obojętnie jak to nazwiemy. To jest jedno. Uparte dążenie do raju utraconego, które żeśmy utracili, do szczęścia. Niestety przebywamy to przez tak bolesną drogę, bo to nasze utracenie jest czymś takim bolesnym. Uruchomiło jakąś machinę zła, w której uczestniczymy. Sposób zawiniony przez grzech. Spadliśmy na dół i musimy wspinać się do góry, a to jest wspinaczka drogi krzyżowej. Istnieje tylko jedna droga powrotu do tego raju utraconego. Jest nią osoba Jezusa Chrystusa, Jego dzieło. Dlatego On mówi wyraźnie i z autorytetem. Ja jestem drogą, prawdą, życiem.
Chińczycy nawet nie mają przetłumaczonego słowa logosu. Egoist. Na początku było słowo. Na początku my mówimy słowo, a Chińczycy powiedzą, na początku była droga. I tam używają słowa tao. Tak jak w taoizmie, no nie? Ale to zupełnie na marginesie. Wszystkie zmagania nasze można porównać do takiej drogi. Ona kończy się zmartwychwstaniem, paruzją. I na <coughs> drodze krzyżowej spotykamy różnych ludzi. Mamy sceny biblijne. Niektóre sceny są niebiblijne. Nie mamy na przykład świętej Weroniki jako sceny biblijnej. Dźwiganie krzyża. Sam dźwigał swój krzyż. U Mateusza mamy w rozdziale 26, 23, wers 26 i następne. Mamy tam Szymona, mamy kobiety, które płaczą nad Panem Jezusem. Sam dźwigał swój krzyż. Zastanówmy się nad tym sformułowaniem. U Mateusza mamy. On sam potem dźwigał swój krzyż. W historii ludzkiego życia jest wiele trudu i upokorzeń. To symbolizuje krzyż. Ciężar, jarzmo, hańbę, wstyd, upokorzenie. Najbardziej hańbiąca kaźń. I zauważcie, że czasem będziecie miały jakieś doświadczenia, doświadczenia ciężkie, trudne, które ostatecznie będą niekomunikowalne. Będziecie same dźwigały swój krzyż. Nawet jak będziecie miały mężów, dzieci i bliskie osoby, to w pewne przestrzenie cierpienia nie da się zakomunikować, powiedzieć, wypowiedzieć. Samemu czasem trzeba przejść jakieś dramaty, drogę. Utrudzenie człowieka, ludzkości. Ludzkość i narody są upokarzane nieustannie i pojedynczy człowiek. Z jednej strony człowiek czuje taką godność, a z drugiej strony nie ma człowieka, który nie byłby upokarzany, który nie dźwigałby ciężaru. Mateusz powie w swojej Ewangelii w 11 rozdziale, w wersecie 26 słowa znamienne Pana Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Weźmijcie moje jarzmo na siebie.
Jarzmo, symbol niewoli, upokorzenia, ciężaru, przygnębienia. Należy odnieść do Jezusa, złączyć z Jezusem. I ostatecznie Jezus powiada, że to jarzmo, które dźwigasz, to jest moje jarzmo. To nie jest twoje jarzmo. Weźcie moje jarzmo na siebie. Czyli jeżeli bierzemy krzyż, to bierzemy ostatecznie Jego krzyż. To jest coś, co On rozgrywa pomiędzy szatanem. Walka. Dlatego przyjdźcie do mnie, moje. Na drodze krzyżowej następuje dziwna metamorfoza. Wystarczy swój ciężar oddać Jezusowi, przyłączyć się do Jezusa, to następuje przedziwna wymiana. On nam daje wtedy siebie, swoją miłość. On dźwiga nasz ciężar. Pozostając ciężarem, nie gniecie już tak, nie upokarza. Człowiek czuje <coughs> się w godności królewskiej lekko, bo złączył się w miłości. Można cierpieć tak, że stanie się człowiek zwierzęciem, ale można cierpieć tak, że stanie się kimś bardzo pięknym. Na pewno widzieliście różnych ludzi starych. Są czasem tak zrzędliwi starcy i tak nieznośni, że ręce opadają. Ale są też starcy tacy, którzy są tak piękni w swojej starości, tak kochani, chociaż przeżyli tyle cierpienia, że to jest też coś niesamowitego. Jedno cierpienie, które powoduje, że człowiek jest okropny, a drugi, że człowiek jest niesamowicie piękny. Takie cierpienie, żebyśmy potrafili z Jezusem też tworzyć. Szymon z Cyreny, ciekawa postać. Przymuszony dźwigał krzyż. Pewnie był zły, narzekał, ale ta niechęć, oburzenie, irytacja przechodzą w jakieś uspokojenie. I na dobre mu to wyszło. Został świętym. Zaczynał jako zbuntowany i niechętnie, ale ostatecznie opromieniony. Ile w świecie rzeczy, a także wśród nas, zauważcie, dzieje się niechętnie. Przymuszać się musimy do dobrego. Gdyby nie zewnętrzny przymus, wiele dobrych rzeczy nie zrobilibyśmy. Odnajdujemy się wtedy w tej postaci, w tym misterium dźwigania przez Szymona. Tam jakoś każdy z nas jest zakotwiczony. W tych momentach, kiedy jesteśmy przymuszeni do dobrego. I ostatecznie dobre owoce z tego wychodzą. I ostatecznie cieszymy się. Szymon się zastanawiał pewnie, czemu akurat wtedy inną drogą nie szedł. Ale jeśli nawet narzekając, denerwując się, sklinając, weźmiemy ten krzyż i zaczniemy nawet bardzo niedoskonale, To możemy skończyć jako święci. Bo Pan Jezus mówi, jeżeli wytrwasz. Nieprzyjemnie musiało być Panu Jezusowi, że pomaga ktoś, kto nie chce pomagać. To jest przykre. Dzieci rodzicom czasem tak zrobią dzisiaj. Podadzą talerz, masz, na, tu. Tyle. Nie rozmawiają. Moja mama teraz mówi, leżała w szpitalu, taka pani, mówi, Jeciu, starsza kobieta, mówi, tak się żaliła, tak płakała, że dzieci w ogóle z nią nie rozmawiają. Nie, a jak już, to tylko rozkazująco czy upominająco. Nie rozmawiają. Pan to wszystko wziął, tę sytuację. Każdy może się w niej odnaleźć. Kolejna grupa ludzi to niewiasty płaczące. Tyle współczucia, łez, a Pan je napomina. My tak łatwo wzruszamy się na widok czy <clears throat> na wieść o cudzym nieszczęściu. Tam w Indiach głód, w Afryce dzieci, prześladowania. Możemy sobie nawet popłakać, ale to niewiele kosztuje. A Pan mówi, nie nade mną. Czyli ludzie, bądźcie mądrzy. Tu nie idzie o jakieś tanie wzruszenia. To nic nie daje, nie zmienia. Zauważcie, na przykład w naszej polskiej mentalności, ile jest narzekania. Polacy zejdą się, ponarzekają, jak to jest źle w polityce i myślą, że coś wielkiego dla Polski zrobili, rozejdą się. Tyle. To nie o to chodzi. To jest nauka, przestroga. Idźcie do źródła zła. Usuńcie źródło, a nie przejawy, objawy. Kapało do mieszkania z sufitu, to lejek przez okno. I jest spokój, nie? Wy, dzieci wasze, wy macie wpływ na to wszystko, bo od was przejmują sposoby myślenia, zachowania. Pan tak udręczony nie myśli o sobie, tylko o ludziach. A ludzie, gdy są w nieszczęściu, doświadczają zamknięcia serca. Ból zamyka serca, zacieśnia perspektywę. Myślimy ja, o mnie, dla mnie, przeze mnie, we mnie, ja, ja wokół mnie i wszystko ja. A Pan tak udręczony dostrzega innych. Jak ja w cierpieniu, nieszczęściu myślę o innych.
Dalej mamy dwóch łotrów. Złośliwość. I Jezus, żeby był jak jeden z nich. Pseudopropaganda w świecie. Jezusa postawili wśród łotrów, takich, którzy rzeczywiście byli złoczyńcami. Ludzie będą się oburzać na świętych. Policzono go między złoczyńców, powie prorok. Niełatwo dajmy się nabrać na propagandę. Czasem święte rzeczy są jak perły wśród całego zalewu zła w świecie. Na to, co mówią, że ktoś łotr. A to może być świętym. Nie chciej być taki sterylny, żeby nie pomyśleli, że jesteś taki jak oni. Czasem jest tak, ktoś tak dba o opinię, że to jest coś niesamowitego. Kalwaria. Po hebrajsku Golgota, czyli miejsce czaszki, czaszka, symboliczna nazwa. Taki koniec tej drogi zamierzyli ludzie. Piekło, śmierć, trupia czaszka. W ikonografii widzimy krzyż na takiej Golgocie i pod spodem jest czaszka. Jest to interpretowane jako czaszka Adama, pierwszego rodzica i jego kości. Tam wstąpi Jezus potem do otchłani. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Choćby ktoś umarł, żyć będzie. Kalwaria, czaszka stanie się życiem, źródłem życia. W każde ludzkie umieranie, śmierć, wspólnoty, narody, zamierzoną czyjąś śmierć. Tu może znaleźć wygraną. Dano mu wino z żółcią, jakąś gorycz z octem. Nie wiem za bardzo, co to było. Ile goryczy pije ludzkość w tej scenie. Jezus jest solidarny. Czy umiem każdą gorycz odnieść do Jezusa? I czy nie podaję innym takiego cierpkiego napoju? To są biblijne momenty drogi krzyżowej. I zatrzymujmy się nad nim. W męce Jezusa wchodzimy w solidarność ze wszystkimi ludźmi, w ich udręce, cierpienia.
Jest też obnażenie z szat. Odarcie z szat w zasadzie, dlatego że musieli zdzierać razem z ciałem, z trupami. Jest to fakt, a jednocześnie symbol. Ojcowie Kościoła budowali na tym symbolu szaty Jezusowej, niepodzielonej, wiele pięknych treści. To była tunika całodziana. Pewnie mama mu specjalnie taką ładniejszą, lepszą zrobiła dla swojego ukochanego syna. Ubóstwo. Pozbawienie tego, co moje. A cóż z rzeczy materialnych bardziej moje? To, co bezpośrednio mnie dotyka, dolega, przylega do mego człowieczeństwa. To jest minimum, co okrywa moje człowieczeństwo. I tu mamy radykalne ubóstwo, ogołecenie ze wszystkiego. Obnażenie na oczach tłumu. Ciała poranionego. Ma to związek z poczuciem godności, szacunku. To jest jakaś profanacja, bezczeszczenie, upokorzenie. Z jednej strony chciwość ludzka wydziera drugiemu, pozbawia drugiego, co do niego należy, a z drugiego nieczystość, obnaża, profanuje, nie szanuje godności. Wejdźmy w tej scenie w krzyk milionów ludzi odartych, ograbionych, poniżonych, zawstydzonych. Różnie w wizjach mistyków to się odbywa, ale jak Rzymianie przybijali do krzyży, to przybijali raczej zupełnie nagie ciała, na golasa. Zupełnie. Oczywiście krzyżowano też i mężczyzn, i kobiety. Przy czym kobiety krzyżowano mężczyzn przodem, tak do ludzi, a kobiety tyłem, przodem do drzewa krzyża. Dzieci też krzyżowano. Dzieci też krzyżowano bez najmniejszych oporów. Pan Jezus przez to, że miał wcześniej taką mękę biczowania, to umarł szybko na krzyżu. Na krzyżu umierało się normalnie około tygodnia. Było o tyle to przykre, że przylatywały dzikie ptaki i wydziobywały, co się dało. A człowiek tak szybko nie umierał. Z dołu psy szarpały też.